Siema. <clears throat> To ja, tak, właśnie jestem na treningówce z kolegami. My robimy humor z arty. I tak, idę sobie po Snickersa Miniature. Przepraszam, Marsa Miniature. Przepraszam, że tak na odcinku, ale taka ochota mnie napadła. Ej, to przywitajcie się.
Ej, Kuba, W następnym to zmień strony, bo arty powinny być po tej stronie, co my jesteśmy.
Przywitajcie się.
A nie po drugiej.
Ej, to przywitaj się, typ.
Kurde.
Przywitasz się, typek, czy nie?
No, cześć.
Spoko. To ci, co mają mikro, niech się przywitają.
Ja mam. I też nagrywam.
Co robisz?
Też nagrywam, bo włączam nagrywanie bitwy.
Spoko. Spoko, spoko.
Czekaj! O, jak widzicie, już jednego zabitego.
Pomóż. Pomóż.
Jedna arta to jest dla mnie.
O jedną artę za dużą, za dużo.
Ponieważ z drugiej strony.
Wykończyliśmy go.
Fuck.
Jednego mniej.
Fuck you.
Gąsienica naprawiona. Przeciwnika.
Ale ci się pofuksiło. 56, 16. 59, 16.
Musiał poczuć.
Okala się zbiera tego typka 58, czy nie?
Ej.
No co?
O kalasie zbierasz na tego typka 58, czy nie?
Nawet niedługo. Jeśli byś chciał na niego zbierać, to... Czy czołga polecam, ale no to troszkę tak.
Ej, wiesz, gdzie sobie wiedź? Ej, cofnij za siebie, tam, gdzie jest mój brak, gdzie jest skierowana moja lufa. Widzisz taką, o, tak, widzisz taki otworek?
No.
Wiedź tam.
A po co?
No nie wiem, tak dla jaj. Jeśli się zmieścisz.
Czołgać MP.
Nie zmieścisz.
W następnej bitwie tam wjadę, dobra?
Spoko, ja też tam wjadę w następnej.
Dobra.
Za to arty tam nie wiadą.
No po są nic za te...
Za szerokie.
Za ten tego... Naprawdę, Arta mi... Ej. Zabrała całego
Ale mnie coś głód złapał.
Glika.
Ej, no co tyle? Art powinno być więcej, o wiele więcej.
A kto wcześniej kto wygrał?
Nie, oni ci to wali.
Ej, Kubalander, Boże, jak oni mają... To weź wypierdol połowę drużyny.
Dawaj, dawajcie,
Weź tego M7 wypierdol, tą pzetkę wypierdol, tego tepa wypierdol.
ale nie, my teraz jeszcze nie walczymy, nie wejdziemy do super kryjówek.
No weźcie arty, weźcie jakieś arty.
No weź ich połowę drużyny wywal, bo tak nie wezmą.
Nie, jakbyś chciał wiedzieć, nie mam.
No to ten, kto ma arty, niech bierze arty.
Weź ich wywal, bo oni tak nie wezmą.
No, ale nie mam arty.
Co to odpieprzasz?
Dobra, dawajcie bitwę.
Ej, wziąłbym artę czwartego tieru, ale mnie nie stać.
Robert!
Nawet piątego bym mógł, ale mnie nie stać.
Poczekajcie, bo goście się namyślają.
Dobra, no to... Dobra, no to...
No nie, czemu wyłączyliście?
Ale teraz nas nie zabijajcie, bo my chcemy wejść do pewnej kryjówki, dobra? Nie zabijajcie nas. My z Lecho jedziemy.
Ej, Robert, prawda, że na tej połowie, co my jesteśmy, powinny być arty?
No, ja wcześniej mówiłem.
No właśnie zapomniałem przestawić.
Kurwa, dobra. A ja bym chciał wiedzieć, to ja im to już mówiłem.
Ja jadę tędy.
Ej, gdzie to jest zamiast Robert?
Nie wbijaj gwoździ, Robert, bo se pokaleczysz palce.
O kurwa. Ej, no weźcie. Ej, dobra. Patryk, słyszysz mnie?
Ej, ale to śmieci.
Patryk.
Cicho!
Kurwa jeden, nie wciągaj do kryjówy! Ty chuju! Po co mnie atakujecie? Mówiłem, nie wstawaj do kryjówy. Silnik kaput!
Jak mi go zakosił?
Pięknie. Ty nie grałeś podobno do tej kryjówy, co ci mówiłem.
No dobra. Patryk, słyszysz mnie? Patryk. Hello, hello, Patryk.
No, słyszę, hello.
Nakręcasz to? Ty co nakręcasz?
Tak?
Patryk. No człowieku, ty stawisz na YouTube'a, mów mi, czy na internet.
Co?
Ty stawisz na YouTube'a czy na internet?
Na YouTube.
No to wiesz, to jest link, jak się nazywa, ta strona.
Okej, kurde, się możesz
To jest link tej strony. Wiesz o tym.
No.
Link.
Link do mojego kanału.
No, do twojego kanału, właśnie. Link do twojego kanału. No powiedz. Bo tylko pooglądać od nowa tę bitwę.
To było niedobre.
Czekajcie. Może czekajcie, bo może sprzedam Hetzera, a kupię ten. Artę jakąś.
Ej, wywal, bo ich jest dużo. Wywal jakieś dwie piątki. Albo dwie trójki.
Piątki nie.
To wywal wszystkie trójki.
Jestem do koloru.
Jedną czwórkę.
Ale ja cytrońskiego nie wywalę.
Ej, to więc tak, jak kończymy odcinek.
Ej, nie, Peter, nie sprzedawaj Hetzera!
Ej, kończymy odcinek.
Peter! Peter, nie sprzedawaj Hetzera, nie sprzedawaj Hetzera!
Ej, Kubender, czekaj, bo ja kupuję artę.
Ej.
Ej, no ale dawajcie szybko.
Ej.
Ej, szybko, szybko, no bo ja zaraz już nie będę mógł grać.
Kończymy odcinek.
Szybko.
Ej, skończysz odcinek.
Ej, no ale czek...
No wywal ich, ja pierdolę, kurwa.
To chyba ciebie wywal, bo chciałem wejść do kryjówy, to ty oczywiście bum.
Oj, nie mówiłeś nic, ja nic nie słyszałem.
Przed chwilą to mówiłem, jak graliśmy, to mówię, stój się raz, a ty już bum.
Ja nic nie słyszałem.
My czekamy na Petera jakby co.
Ej, ja skończę, ja już kończę odcinek.
Dobra. Ale ty